Zaczęło się od tego, że pracownicy wtedy Wydziału Komunikacji Społecznej, o ile dobrze pamiętam, stwierdzili, że Częstochowie jest potrzebny Festiwal Kultury Alternatywnej i że jest świetne miejsce, chociaż nieoczywiste, żeby taki festiwal w Częstochowie urządzić, czyli ulica Piłsudskiego, zwana potocznie Aleją Frytkową, z racji tego, że wzdłuż tej ulicy Piłsudskiego stoi dużo budek z frytkami. Specjalny wydaje się przede wszystkim chyba line-up, bo w tym roku udało nam się naprawdę dobrze i fajnie dobrać artystów, e, więc myślę, że to jest w każdym, dla każdego festiwalu najważniejsze. Oprócz tego oczywiście część warsztatowa, bo i śpiew, warsztaty filmowe, e, bardzo fajne uliczne teatry, więc to też jest efektowne, no i parada frytkowa e, z takimi nowymi elementami. To też pokazuje, że mimo że frytka ma pięć lat, to jednak cały czas się rozwija. Myślę, że zmieniło się przede wszystkim to, że ludzie przestali się dziwić, że w takim miejscu pokazujemy kulturę alternatywną. No i zmieniło się przede wszystkim to, że mam wrażenie, że częstochowianie naprawdę szczerze, mocno tę naszą frytkę polubili, z czego się bardzo cieszę.
A oprócz tego, że częstochowianie frytkę polubili, to mamy sygnały i to coraz częstsze, że tacy fani tej muzyki, którzy zaczynają objazdówkę letnią po festiwale, zaczynają ją od Częstochowy. Ci ludzie przyjeżdżają z najróżniejszych miejsc, z Krakowa, Łodzi, Katowic, Zabrza, mniejszych i większych miast, głównie na razie z południowej Polski, ale takich gości spoza Częstochowy mamy coraz więcej, no i zapraszamy ich serdecznie.
Że mieliśmy przyjemność przyjechać do Częstochowy i występować przed naprawdę wspaniałą publicznością, która, jak widać, cały czas jeszcze jest z nami i, i się bawi, ma wielki fan podczas robienia baniek.
Dziś zostawili my uśmiech, dobry nastrój, ten fantastyczny nastrój festiwala. I ten spektakl Święto Kucharza to przekazał, że czas od czasu trzeba uśmiechnąć się, być żywiołowym i radosnym w życiu.
Nadzwyczajne rzeczywiście, że udało się uzyskać wyjątkowe skupienie widzów. No, spektakl rzeczywiście tego wymaga. Także ja myślę, że no to przesądza o, o tym siła teatru jednak. Siła teatru, siła wyobraźni. Także my jesteśmy zadowoleni, że, yy, że mogliśmy się zmierzyć z takim wyzwaniem. To nie jest sztuka zamknąć się w czterech ścianach, mieć sześćdziesiąt aparatów świetlnych. To jest rzeczywiście sztuka wyjść na trawnik, mieć w tyle dworzec i jednak przyciągnąć ludzi. To daje ogromną satysfakcję, jesteśmy bardzo zadowoleni z tego.
W Częstochowie zostaliśmy ugoszczeni wspaniale, po prostu od samego przyjazdu zaskoczył nas klimat tego miejsca y, oraz gościna samych organizatorów. Ponadto publiczność była wspaniała, życzliwa.
To było troszkę magiczne, bo ja cały czas jak grałem, to miałem głowę schyloną na dół i nie widziałem ludzi i tak na początku było bardzo mało ludzi przy samych bramkach i jak co piosenka odwracałem głowę do góry, to coraz więcej było ludzi, to było bardzo miłe zaskoczenie.
No ja, ja się patrzyłam na twarze ludzi i widziałam, że reakcje były całkiem fajne. Zresztą teraz porozmawialiśmy z ludźmi po koncercie.
Bardzo miła publika.
Tak.
W ogóle baliśmy się, że będzie, że będzie zła pogoda, bo była w sumie, na, jak przyszliśmy na próbę.
Troszkę kropało.
A tu nagle słońce! Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy i chcemy wrócić jak najszybciej.
Bardzo było miło. I tak sobie pomyślałam przez ułamek sekundy, bo zauważyliśmy, że w Japonii ludzie bardzo spontanicznie tańczą i że nie mają z tym żadnego problemu.
Bo pierwszy nasz koncert w Częstochowie.
I tutaj też nie mieli, więc fajnie.
It was really great visiting you guys here at Frytka Festival. We enjoyed it a lot.
Mm-hmm. Yeah.
We were surprised to see so many people and really good atmosphere.
Nice to play right next to a railway. That was, yeah, the, the station was pretty, uh, pretty weird. I liked seeing people waiting for a train, just sort of what's going on in there, like that.
No, gramy tutaj już y, trzeci raz y, w, w różnych zestawieniach, przeróżnych i na, tak naprawdę na, na, na trzech różnych scenach, bo graliśmy w jakimś innym miejscu z zespołem Kim Nowak, y, graliśmy z, z Tatą na, na dużej scenie i dzisiaj tutaj i y, każdy z tych koncertów zu, zupełnie inny, no ale w, w, w doborowym towarzystwie, które nam jest bliskie, więc, więc bardzo chętnie tutaj wracamy i, i jest nam przyjemnie, miło.
Koncerty popołudniowe są bardzo wymagające i dzisiaj dołożyliśmy wszelkich starań, żeby e, tą szesnastą trzydzieści rozruszać. Publiczność bardzo życzliwa, także mam nadzieję, że wam się podobało e, i mam nadzieję, że ten festiwal i ta e, wyjątkowa bądź co bądź frytkowa aleja będzie kwitnąć i e, z roku na rok zataczać szersze kręgi. Wszystkiego dobrego.
Super, naprawdę świetnie, świetna scena w ogóle, y, warunki też super i sam fakt obcowania z takimi artystami, jak nie wiem, że je się obiad obok Izy Lach i, i, i mówi się jej smacznego i ona opowiada też smacznego i, i dzielicie się mielonym.
No, nie, super, naprawdę, Czekamy na następny festiwal.
Także naprawdę, świetnie, świetnie. Dziękujemy, że pomimo deszczu byliście z nami.
Super, byłam bardzo zaskoczona. Yy, także bałam się, że będzie padać, ale nie padało. Yy, publiczność się bawiła, uśmiechali się, krzyczeli. Widziałam ze sceny, że znali piosenki, także to zawsze bardzo miłe. Mam nadzieję, że będzie nam tu dane wrócić dość szybko.
Czy słyszysz tam wołanie me? Ja cię pragnę, ja łaknę. Uwolnij, błagam, wypuść mnie i podnieś słuchawkę.
Zadowoleni jesteśmy, super. No.
Publiczność macie wspaniałą.
Świetna zabawa, naprawdę super. Pogoda fajna, fajny wieczór, nie za gorąco, nie za zimno, przyjemnie się grało. Naprawdę przemiło. A poza tym ludzie fajnie przyjęli koncert i
Jesteśmy trochę, trochę ochrypnięci, czyli, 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 czyli daliśmy z siebie wszystko.
troszkę tak, troszkę straciliśmy głos, ale- To, że festiwal jest w centrum miasta, to jest tak naprawdę super. Bo to jest też trochę tak, że miasto żyje muzyką. Ja, ja wiem, że może niektórzy, którzy mieszkają tu wokół, nie do końca podzielają moje zdanie, <laughs> ale, ale z drugiej strony jest...
Ale mieszkają w atrakcyjnym miejscu, to więc wiesz, no coś za coś.
Ale tak, Jak festiwale miejskie są zawsze ekstra, bo, bo rzeczywiście każdy może przyjść. Nie, to nie jest tak, że ktoś musi się wybrać, jechać nie wiadomo gdzie, samochodem, szukać parkingu, potem spacerować na piechotę nie wiadomo jak długo, a jak pada deszcz, uciekać i tak dalej. Są blisko wszyscy domu, mogą sobie wyjść, posłuchać, myślę, że super. A,
a mieszkańcy mogą okna tylko otworzyć i już są na koncercie.
To widać, że, że jest tutaj mnóstwo ludzi, po prostu koncert jakiejś dobrej muzyki, to nie musi być wielka gwiazda zawsze, ale jeśli to jest wartościowa muzyka, okazuje się, że ludzi przyciąga i ludzie są spragnieni takich dźwięków, jak najbardziej za.
Ja jestem wielkim fanem Frytki. Od pięciu lat opuściłem niestety tylko jedną. Stety, przepraszam, ale...
A kolega w ogóle wyemigrował z Częstochowy, sytuacja go do tego zmusiła i na Frytkę jest zawsze tutaj. I to jest cudowne.
Tak, zawsze jestem, więc...
No oczywiście parada frytkowa, która jest, myślę, że bardzo ciekawym wydarzeniem, które pokazuje dużo fajnych talentów. Bardziej dla klimatu i dla znajomych. Ogólnie klimat Frytki bardzo mi się podoba i jest to coś, coś innego, coś fajnego, nie taki typowy komercyjny festiwal, ale coś, co warto naprawdę pokazywać.
Tego już nie zmienisz, wszystko się już stało. Nie rozmawiam z nikim, z nikim się nie dzielę.